W pudełkach są zadania.
No to Nela, pokazuj.
Mama, tata, wielka nowy.
Wyciągamy, wyciągamy!
Wyciągamy, wyciągamy.
A to ciekawe zadanie.
3, 4, 3.
3.
Cześć! Witajcie na naszym kanale Twins Story. W dzisiejszym odcinku odwiedził nas dziadek. Oczywiście znowu ma dla nas jakiś challenge. Przyniósł pudełka, w których były dla nas wyzwania. Sami zobaczcie, jak to się skończyło. Pamiętajcie jeszcze, żeby zostawiać dla nas łapki w górę i oczywiście subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić nowych odcinków. A te zawsze w piątki po południu. Zapraszamy Was jeszcze na nasz nowy kanał Nela i Lila. Tam odcinki 3 razy w tygodniu, we wtorki, czwartki i soboty. Zapraszamy Was serdecznie. A teraz już rozpoczynamy filmik.
Cześć YouTube! Ja jestem Dziadek, wy oglądacie kanał Twin Story, a tam siedzi rodzinka. Przygotowałem dzisiaj dla nich challenge. Tam stoi 10 pudełek. W pudełkach są zadania. Rodzinę podzieliłem na dwa zespoły. Pierwszy to mama i Lila, drugi to tata i Nela.
Awesome!
Dziewczynki losują z pudełek zadania i wykonują. No to zaczynamy. Pierwsza losuje Lila.
I kogo, Lila, wybierasz?
Masara!
No to już wyjmuj. Zobaczymy, co to za challenge. Co tam będzie? Pokaż do kamery. Wieża z kubków.
Konkurencja polega na tym, kto zbuduje wyższą wieżę w minutę. To zaczynamy!
Czas start! Mamy minutę na wybudowanie wieży. Szybko, szybko, szybko. Kto większą wieżę wybuduje, wyższą? Będziemy sprawdzać potem. Szybko, szybko, minuta to mało. Lila, Nela, Lila, Nela, Lila, Nela, Lila, Nela. Lila, Nela ma już drugie piętro. Radzę ci się pośpieszyć.
Nela, Nela, Nela!
Lila, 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 szybko.
35 sekund minęło.
Nela ma już trzecie piętro, Lila.
Koniec! Minuta!
Nela wygrała. Nela ma 2 piętra, a Lila ma jedno piętro.
Brawo, Nela! Pierwszy punkt dla ciebie i taty. No to kolejna konkurencja.
Okej, to teraz wybiera Nela. Kogo ty wybierasz?
Rajdera!
Rydera. No to tata pomaga.
Pewnie, no to wyciągamy Raidera. Wyciągaj Raidera.
No to Nela, pokazuj.
Co jest w środku?
Przekładanie kubków, czyli znowu konkurencja z kubkami.
Challenge polega na tym, że mamy 10 kubeczków ułożonych w sztos. Na samym dole jest jeden kubek w innym kolorze. Zadanie polega na tym, aby przekładać kubki tak długo, aż ten w innym kolorze znowu znajdzie się na samym dole.
3, 4. Mama, tata, mama, tata, mama, tata, mama, tata.
Ja sobie muszę to cofnąć, ty po dwa nie przełożyłaś czasem. No dobra, niech będzie. Tata sprawdzi powtórki?
Ty, tato, to się nie doszukuj. Dziadek ma dobry wzrok i wszystko widzi. Punkt dla mamy i Lili.
No to teraz wybiera Lila.
Kogo wybierasz? Kogo wybierasz? Rabul! Co tam w środku jest? Pokaż. Papier, kamień, nożyce.
Gra w papier, kamień, nożyce do 3 punktów. Kto zdobędzie, ten wygrywa.
3, 4.
Papier, kamień, nożyce.
Okej, na razie 1, 0 Nela. Dalej, jeszcze raz. 3, 4.
Papier, kamień, nożyce.
1, 1. Dobra.
Papier, kamień, nożyce.
2, 1 Nela.
Papier, kamień, nożyce.
Okej.
Papier, kamień, nożyce.
Okej.
Papier, kamień, nożyce.
Okej, 2, 2.
Papier, kamień, nożyce.
A Nela wygrała 3, 2.
No i tym sposobem mamy 2 do 1.
To teraz wybiera Nela.
Drużyna Psi Patrol? No to wyjmuj, zobaczymy. Tylko przesuń Chase'a. Przesuń Chase'a, okej. I popatrz, co tam jest w środku.
Chusteczki.
No i co jest napisane? Wyjmowanie chusteczek.
Konkurencja polega na wyjmowaniu chusteczek z pudełka na czas. Kto pierwszy skończy, ten wygrywa.
3, 4, szybko, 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 szybko. Lila, Nela, Lila, Nela, Lila, Nela, Lila, Nela, Lila, Nela, Lila, Nela, Lila, Nela.
La, Lila, Nela, Lila, Nela, Lila, Nela, Nela, szybko, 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 szybko.
Szybko, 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 szybko. Ciach, ciach, ciach.
Super, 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 wyciągamy, wyciągamy.
Wyciągamy, wyciągamy, szybko, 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 szybko.
Wyciągamy, wyciągamy, Lila.
Lila, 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 pojedynczo, pojedynczo.
Pojedynczo, pojedynczo, o właśnie, no z góry.
No, szybko, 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 szybko. O, Lila wygrała, brawo!
Bo skończyła.
Konkurencję wygrywa Lila. Mamy 2-2. To następny challenge.
Kolejne pudełko wybiera Lila. Kogo wybierasz? Zastanów się.
Nie, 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 nie. Tak!
Zuma! Przesuń pudełko, tak, i zobaczymy, co jest w środku. Skoki z piłką!
Trzeba skakać z piłką między nogami. Kto pierwszy skończy dystans, ten wygrywa.
Start! A remis! Brawo, remis! Jest 3-3!
Brawo, dziewczyny! To kto teraz wybiera?
No to teraz wybiera Nela.
Kogo wybierasz? Kogo wybierasz? Kogo? Cicaletta! To poprzesuwaj sobie pudełka, tak żeby sobie ściągnąć. I zobaczymy, co tam w środku jest. Papier!
A to ciekawe zadanie. W tej konkurencji trzeba przeciągnąć szklankę z wodą postawioną na papierze toaletowym po stole. Wygrywa ten, kto przeciągnie szklankę pierwszy i nic nie rozleje.
3, 4.
Młodzi, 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 młodzi.
A, wylałam. Wygrał tato, no.
Wylało się? A ja jeszcze nie. Super!
Ua!
Rewanż za kubki, mama!
4-3 dla taty i Neli.
No i kolejną osobę z Psiego Patrolu wybiera Lila. Kogo tym razem? Co? Chase, Rocky, Everest czy Sky? Sky, Everest! Dobra, no to już pokazuj szybko, co jest w środku.
Dużo powiedzenie.
Rzucanie rzutkami dookoła.
Kto pierwszy trafi swoimi rzutkami do kółek, ten wygrywa. Można próbować wiele razy. Niedopuszczalna sytuacja to taka, w której dwie rzutki znajdą się w jednym kółku. To jest 4-4.
No to teraz wybiera Nela.
Everest? Nie, Rocky!
Dmuchanie piórek!
Trzeba dmuchać swoje piórko dłużej od przeciwnika. Czyje piórko pierwsze dotknie ziemi, ten przegrywa.
3, 4. Super! Brawo! Nela! Brawo, Nela wygrała!
Brawo dla Neli! 5-4.
I ostatni wybór dla Lili. Co to będzie? Chase czy Sky? Chase czy Sky? A... Sky! Co w środku? Odbijanie balonów głową.
Trzeba odbijać balony głową. Ten, kto więcej odbije, ten wygrywa.
3, 2, 1, start! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 razy, brawo!
3. Super! 9, 10, 10, brawo! 3, 2, 1,
3, 2, 1, start! 1, 2, 3, super, 4, 5, 6, 7, o 7, dobra, 7 też dużo, brawo!
2, 3 było. 4, 5, 8. Brawo! Wygrała Lila!
Lila! Czyli mamy 5-5, ostatnia konkurencja rozstrzygnie wszystko.
No, to dla mnie bardzo ciekawe, kto lepszy.
No to już teraz wyboru nie ma, zostało ostatnie pudełko. Nela wybiera.
Co tam kryje Chase?
Co tam jest?
Pokaż.
Fiflak butelką!
Oho, ho.
Rzucamy butelką tak długo, aż obróci się wokół własnej osi i stanie na stop.
3, 2, 1!
No i brawo! Wygrała drużyna mamy i Lili. Gratulacje! No to w nagrodę wygrani przegranym fundują lody, żeby było sprawiedliwie.
Dobra, ja już jestem gotowy. Masz tą listę?
Tak, tu masz wszystko napisane.
Ale napisałaś konkretnie ile sztuk?
Tak, wszystko napisałam dokładnie.
What's the matter with you?
A kto to może być?
Pojęcia nie mam. Ja nikogo nie zapraszałem.
Żeby to tylko nie był sąsiad. Jakoś go ostatnio u nas nie było.
Idę otworzyć.
Dziadek? Niespodzianka! A co dziadka do nas sprowadza? A wpuścisz mnie? Czy będziesz mnie przesłuchiwał, jak policjant na przesłuchaniu? Tak, tak, oczywiście. Zapraszam.
O, dzień dobry, dziadku!
A, no dzień dobry, dzień dobry. To ja lecę do tego sklepu. Cześć!
Jak zwykle.
Ta niech idzie. Jego strata.
Tak, tak. Zapraszam, może dziadziu usiądzie.
A pewnie, że usiądę, pewnie. Wytłukłem się w tym PKS-ie, że aż mnie się szczęka rusza. A. Ale ja tu jestem ze specjalną misją.
Misją? A jaką?
A no taką!
Dziadku, co ty robisz?
Śmigus dyngus! <laughs> Śmigus dyngus!
O, dziadkowi się chyba daty pomieszały już po świętach.
Ty się nic nie ma! Nic mi się nie pomieszało. Nie byłem z wami na święta, to teraz trzeba odrobić. Tradycja to tradycja.
A co dziadzia właściwie do nas sprowadza?
A właśnie, ja tu dobroci przywiozłem. Oglądałem z sąsiadeczką YouTube i mam świetny pomysł. Nowy challenge.
Tak? A jaki?
Hej, jaki? Telepatia challenge.
Telepatia challenge? Nigdy o takim nie słyszałam.
No to szykujemy wszystko i zaraz wam pokażę, jak to się gra.
No to runda pierwsza. Wszystko mamy już gotowe. W tej rundzie mamy paluszki safari i juniorki buźki.
Nie podglądaj, bo ja to widzę.
Tak, dziewczyny, zasady są takie, że dziewczyny coś wybierają, a potem dziadek zgaduje, czy co wybrały.
Dobra.
Jeżeli dziadek zgadnie, to punkt dla dziadka, jeżeli nie zgadnie, to punkt dla dziewczyn. Okej, dziewczyny, paluszki, safari albo buźki. Co wybieracie? Macie już wybrane? Dobra, cichutko. No to dziadku, co ty wybierasz?
No, to ja wybieram paluszki, paluszki wybieram.
No, a co Lila wybiera z Nelą? Safari wybrałyście, tak? No to
O ja, to dziadek przegra.
1-0 dla dziewczynek.
O, to dziadek przegrał. No piątka, gratulacje, piątka. O, ciach i ciach piątka, no dobra.
No to runda numer 2. Do wyboru mamy maltanki, wafelki i cukierki. Dziewczyny, co wybieracie? To, no to weźcie do siebie już. Tylko dziadkowi nie pokazujcie. A ty, dziadku, co myślisz, że dziewczyny wybrały?
A, ja myślę, jajka! To!
Do góry?
Nie!
Jak nie?
Nie! Maltanki dziewczyny wybrały.
O nie!
2-0 dla dziewczyn.
Piona! 2-0 dla was, punkt dla was. O, to dziadek chyba dzisiaj wszystko przegra.
Musisz się, dziadku, bardziej skupić.
Bo jak skończymy, to my wybierzemy też maltanki.
O. A.
Teraz runda numer 3. Do wyboru czekolady Milki, łaciata, truskawkowa albo Oreo. Wybór należy do was.
O, ja lubię Oreo!
Ale nie wolno mówić głośno, wybierz i nie wolno mówić, żeby dziadek nie wiedział, którą wybierasz. Okej, trzymajcie tam sobie blisko. A teraz dziadziuś, dziadziusiu, jak myślisz, którą czekoladę wybrały dziewczynki?
Nie. A ja to ze wsi. To tą łaciatą. Uwaga, 3.
A, do góry, 3, 4?
Ta.
Nie!
Truskawką. Dziadek wszystko przegra.
3-0 dziewczyny.
O, piony dla was. Piona, cia. Jeszcze raz piona, cia.
No, runda numer 4.
Tak jest, do wyboru mamy marchewka, papryka albo ogórek zielony. Które wybieracie?
Ogórek, ogórek.
Nic nie mówimy, nic nie mówimy, ale jedno wybieramy. Dobra, trzymajcie już. I dziadziusiu, jak myślisz, co dziewczyny wybrały? Marcheweczka, papryczka czy ogóreczek?
Nie wiem, nie wiem, już tyle przegrywam. A, dobra, cia.
Do góry?
Papryka.
Papryka! My też mamy paprykę.
Dziadek, zgadłeś!
A, jeden punkt dla dziadka, piona.
Uuu, 3-1, 3-1.
Cia.
Wygraliśmy remis.
Remis. Tym razem punkt dla dziadka.
A mi spadło na ziemię, jak dziadek dopiero zaczynał.
Dobra.
To teraz runda numer 5.
Tak jest, do wyboru mamy Skittlesy. Niebieskie tropikalne, zielone kwaśne czy fioletowe jagodowe. Które bierzemy, dziewczyny? Dobra, cicho, nic nie mówimy dziadkowi. Dziadku, no, który kolor dla ciebie?
Tak.
Do góry?
Cia.
O!
Kwaśne.
Kwaśne dziewczyny wybrały. 4-1 dla dziewczyn.
Żółwik. Żółwik, super. Piątka, tak. Dziadek wszystko przegra.
Runda numer 6. Tym razem do wyboru mamy kubuś, woda plus owoce, tubka, przetarte owoce albo przecierany soczek marchewkowy z innymi owocami. Raz, dwa, trzy, wybieramy.
Awesome!
Tak jest, dobra, dziewczyny już mają decyzję. Dziadku, jak myślisz, co tym razem wybrały dziewuszki?
A mnie jako tak suszy, mnie jako nic nie dało, to ja bym się co napił. To ja biorę tego Kubuś.
Do góry?
Tak!
Jest!
Super! Piątka!
No to wreszcie, dziadku, ci się udało.
O, dziadek jakiegoś punkta też zdobył. Żółwik.
4-2.
Proszę bardzo.
To teraz runda numer 7.
Dokładnie tak, a w rundzie numer 7 zmierzą się owoce, pomarańcze, banan oraz jabłko. Dziewczyny, który owoc? Dobra, siadamy.
Wybrał.
Dziadku, jak myślisz, co najbardziej lubią dziewczynki? No, decyduj, decyduj, bo jest 4-2, także ostro przegrywasz, ale masz jeszcze szansę na zwycięstwo.
Banan! Tak!
Banan!
Piątki!
Super!
Piątki! I żółwiki, ciach!
4-3, dziadek goni!
A myśleliście YouTube, że co, że dziadek nie da rady, a dziadek idzie jak burza!
Runda numer 8.
Tak jest, zaczynamy rundę numer 8. W tej rundzie mierzą się Twixy. Słony karmel klasyczny albo biały, który dziewczynki wybieracie? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobra, zabierajcie do siebie. Dziadziuniuj, halo dziadku, proszę się budzić.
Co? Co? O!
Który Twix dla dziadka?
Ej, Twix! Lubię Twixy! Największy! Ten!
Dziewczyny?
O!
Uuu, w rundzie numer 9 wygrywają
Dziewczyny, Piona! Piona i żółwik! Ciach!
Nie, bo ty masz dużego, my mamy tak.
No, ja wam gratuluję punktu! Jaki jest wynik?
5-3 dla dziewczyn.
5 do 3.
Runda numer 9.
Tak jest, runda numer 9, a w niej jakieś takie przybory toaletowe. Chusteczki w pudełku, chusteczki w takim małym opakowaniu albo papier toaletowy. Pewnie pytanie brzmi, czym najbardziej lubicie wycierać sobie noski? Dobra, cicho. No, dziadziuniu, a ty jak myślisz, czym dziewczyny lubią?
Ja to nie jakie wynalazki tutaj, te, ej, ja to tradycjonalista jestem!
Nosek papierem toaletowym?
A co?
3, 4.
O!
O!
A czemu nosek? To wszystko nam sobie można wytrzeć przecież.
Ale dziewczyny wolą takie chusteczki w opakowaniu. Czyli co? Dziewczyny wygrały tą rundę. Jest 6-3.
Ojej!
No i runda ostatnia, decydująca. Czy coś tu się jeszcze może zmienić?
No?
Dziadziuś walczy o honor, tak?
O honor, honor! 3 punkty to i tak jest nieźle. To jest nieźle, nieźle.
Nieźle, nieźle. No i runda numer 10, a w niej drożdżóweczka francuska, babeczka czekoladowa i donat. Dziewczyny, który to? Dobra, cichutko. No, dziadziusiu.
Co, tak szybko wybrały?
Tak, albo drożdżóweczka, albo babeczka, albo donat.
Ja wybieram babkę!
Do góry?
Super!
Już! 6-4 dziewczyny wygrywają! Brawa!
Brawo!
Ekstra! Lila już sobie nagrodę odebrała.
A ja dopiero jadłam.
Dobra łapka?
Super, dziewczyny wygrałyście, tak?
Proszę, to ja oddaję swoją babkę dla Neli, bo widzę, że tutaj jednogłośny wybór był.
Tak, dziewczyny chciały babeczkę, no to wcinamy babeczkę. To co, dziadku, kończymy na dzisiaj.
No kończymy, kończymy. Wynik dobry. Dziewczyny wygrały, dziadka wstydu nie ma, także wszystko super wyszło. A wy, drodzy widzowie, pamiętajcie o łapach w górę, dużo łap dla dziadka, dla mamy, dla dziewczynek. Pamiętajcie o słupkach, koniecznie. I co? Widzimy się za tydzień. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa! Pa, pa!
Pa, pa! <laughs>